Hejka, witam Was znowu na moim kanale w nowym filmiku. Zapraszam Was dzisiaj na dość nietypowy filmik. Sporo osób prosiło mnie o to, abym pokazała mniej więcej co jem, także dzisiaj robię obiad i stwierdziłam, że i stwierdziłam, że podzielę się z Wami tym, co dzisiaj robię na obiad. I z góry przepraszam za mój głos, ale niestety jestem chora od paru dni i tak codziennie wygląda mój głos. Dzisiaj go chociaż mam, bo wczoraj go na przykład w ogóle nie miałam. Także dzisiaj zrobimy sobie takie spaghetti, e, wiadomo, z pomidorkami, e, z porem. Stwierdziłam, że było trochę bardziej ostro, no i ogólnie takie bardziej fajne, warzywne, dobrze doprawione. Także zapraszam Was do oglądania. To będzie taki naprawdę mega luźny przepis i oczywiście wegetariański, także zapraszam do oglądania. Dobra, ja na początku muszę Was trochę przeprosić za to żółte światło, ale nie chcę mi się wyjmować lampy, po prostu mówiłam, robimy wszystko na luza. Pilocik. E, pierwsze co zrobimy to standardowy krok, bardzo prosty, wszyscy potrafią to zrobić. Tylko błagam, nie płaczcie, naprawdę nie płaczcie, bo nie ma takiego powodu. <laughs> Czyli kroimy cebulkę. Ja sobie wezmę taką super młodą, pyszną cebulkę. E, dam jej pół. Dam pół takiej i resztę takiej cukrowej, co mi zostało. Także bierzemy łubudu pół cebulki, pół odkładamy. No i lecimy, jak tam Wam się podoba, w kostkę mniejszą, większą, to nie ma znaczenia, cebulka ma dodać tylko smaku. Ja robię najpierw takie paski. O, później, oj, takie coś już się rozwala. Trochę robię krzywo, żeby robić różnej wielkości. Widzicie, trochę z góry ścinam, trochę z dołu. Później przewracam. No, nie mam jakiejś konkretnej techniki. Nie było mnie jeszcze w MasterChefie, także może kiedyś. No słuchajcie, mi niestety emocje puściły i się popłakałam. Nie żartuję, to przez tą cebulę. Na razie sobie przesypię cebulkę do miski, żeby po prostu jeszcze jakby nie wrzucać jej na patelnię, żeby jej nie spalić za szybko. Zrobię sobie, pokroję sobie jeszcze pomidory, tak na spokojnie, dlatego najpierw cebulka ląduje tutaj. Słuchajcie, ja robię duży żołnierski obiad, więc kroję sobie trzy pomidory w taką niechlujną kostkę. Najpierw zawsze sobie robię z jednej i z drugiej strony. Obcinam te takie dupki, których praktycznie nie ma pomidora, tylko sama skóra. Bez sensu, niepotrzebne mi to. Później robię takie coś szersze. Wycinam gniazdko. Gniazdko, czy jak to się to nazywa. I kroję dalej sobie w takie grube plastry, jak widzicie, no dosyć grube, ale o to chodzi. Później te plastry robię na paski i to na kostki.
Takie to proste i szybkie po prostu. Rach, ciach i nie ma pomidorów, i nie ma palców. Róbcie to powoli, ja już jestem trochę doświadczona. No to jeszcze kawałek nasienia tylko, o. Pomidorki jak się rozwalą, nic się oczywiście nie stanie. Robimy dalej paseczki, paseczki i kosteczka, kosteczka. Proszę bardzo, moja żołnierska porcja pomidorów jest już gotowa. Teraz przechodzimy już do smażenia. Teraz akcja wygląda tak, że na patelnię, na takim średnim ogniu dajemy masełko. Masełko, osełko, nie musi być takie, ale ja to lubię najbardziej. Nie żałujemy go sobie i na tym masełku będziemy podsmażać najpierw cebulkę. Nie żałujemy tego masełka, żeby cebula nam się nie spaliła. Ojej, patrzcie, to masło jest mega twarde. Ono się tak zacznie pienić na patelni, ale się nie przejmujcie, ono po prostu tak się pieni. Jest średnie, powiem Wam, do smażenia, ale że nadaje takiego pysznego, maślanego smaku, bo to jest w ogóle najpyszniejsze masło. E, no to ja smażę na nim. Zobaczcie, jak ono szybko się rozpuszcza. Za chwilę tutaj wleci cebulka. Widzicie, nasze masełko się już spieniło. Także dodajemy cebulkę. Troszkę jeszcze zmniejszamy ogień. Cała cebulka ląduje na patelni. No i musi się troszkę fajnie tak zeszklić, ale żeby się nie spaliła. Także pilnujemy. Cebulka już nam się pięknie zeszkliła, także wrzucamy do niej całe nasze pięknie pokrojone w kostkę pomidorki. I uwaga, teraz może trochę zacząć biszczeć, ale to dlatego, że w pomidorkach jest woda, my tu mamy tłuszcz, ale nie przejmujemy się tym. To chwilowy efekt. Hop. I troszkę pomieszajmy. I niech to się teraz na spokojnie tutaj zajmie sobą. A my przechodzimy do cukinii. Czy pora? Co robimy najpierw? Dobra, najpierw załatwimy cukinię. Zapomniałam jeszcze o cukinii powiedzieć właśnie. Czyli to standardowo po prostu obieramy. Obieramy, obieramy, obieramy cukinię. Cukinia jest na, naprawdę bardzo prosta w obsłudze. Zobaczcie, jak pięknie się ją obiera. Obieraczką, nożem, czy nie wiem, nawet kapslem możecie, jeżeli chcecie. Ale zobaczcie, jedno pociągnięcie i skórka schodzi. No po prostu cudowne. Później tylko doszlifujemy na końcu jednym i drugim i będzie pyszka.
Robimy rachciach końcówkę, jedną, drugą odcinamy. I teraz jest kwestia bardzo, yy, tak powiem, hmm, osobista. Kto jak woli, bo ja na przykład czy w kostkę chcecie, czy w plasterki. Ja osobiście lubię cukinię w kostki. Takie, o takie, o taką o kostkę lubię. I jeszcze bym to w sumie na pół wzięła. Że o tak. Może tak na pół i w taką kostkę. Cukinia bardzo przyjemna do gotowania, do wszystkiego. Hops. Rach, ciach i już, prawie zrobione. Słuchajcie, bardzo szybki, pyszny obiad, zdrowy. Także myślę, że musicie to zrobić. Spójrzcie, jak nam pięknie pomidorki puściły sok, to później trochę wyparuje, więc się tym nie przejmujemy. I teraz po prostu do tego wrzucamy naszą pokrojoną cukinię. Taka porcja duża. Ale to będzie na dwa trzy dni. Ja zawsze jak robię obiad, to sobie to na tak na dwa trzy dni. Zobaczcie. W porządku będzie. Dobra. Teraz zajmujemy się porem, czyli odkrajamy mu ogonek. Z porem jest bardzo prosta sprawa, nie ma dużo roboty. Takie coś sobie zdejmujemy. Po prostu odkrajamy. No i co? I tyle nam zostaje. Jeszcze dupka. Ja lubię ostre jedzenie, także por tutaj się idealnie nada. Co myślę, to też w kostkę zrobimy, nie? O, w takie coś może. Fajnie będzie wyglądało nawet. Na razie jeszcze tak od razu tego pora tu nie wrzucamy, bo cukinia potrzebuje troszkę więcej czasu, żeby się namyśleć na tej patelni, także dajmy jej parę minut, niech się oswoi z pomidorami i całą resztą. A my za ten czas bierzemy garnuszek, lejemy wodę i gotujemy ją na makaron. Ups, taki nam wystarczy. Jak już woda na, na makaron nam się zagotuje, troszkę ją solimy i wrzucamy makaron. Ja chciałam mieć tak tagliatelle pełnoziarniste, ale niestety takiego nie mam. Mam po prostu zwykły, e, pełnoziarnisty sto procent durum, gniazda wstążki i Wam go polecam, bo jest bardzo fajny. Po pierwsze, gotuje się go super szybko. Po drugie, właśnie ma takie gniazdka, o takie, że ja sobie daję takie cztery gniazdka i to jest dla mnie jakby na jedną porcję, także wiecie, wiem ile makaronu ugotować, żeby się na przykład nie zmarnowało. Ten makaron gotuje się akurat od siedmiu do dziewięciu minut, także tak osiem. I uwaga, na patelni ląduje por.
Wrzucamy cały. A co? Troszkę mieszamy. Na razie tak pięknie prezentuje się nasz farsz. Słuchajcie, ja już bym zaczęła to przyprawiać. Solimy. Spoko, na taką dużą porcję możemy sobie trochę soli pozwolić. Sypać. Pyszka, pyszka. Mieszamy, mieszamy. Jeszcze trochę. Dobra. Trochę pieprzu, trochę ostrości, jeszcze więcej. Ja lubię bardzo ostre, także tu nawet chili wleci. Wrzucamy trochę papryki słodkiej w formie przyprawy. I oczywiście troszkę pieprzu cayenne, czyli chili. Ale nie przesadzamy, bo nie wszyscy lubią takie ostre, a ja nie robię tego tylko dla siebie. Nie wiem, no ja bym tu, powiem wam szczerze, jeszcze trochę oregano sypnęła, bo why not? Ale też nie przesadzamy z tym oregano. To już możemy wyłączyć. Teraz zajmujemy się makaronem, czyli leci trochę soli do gotującej się już wody i wrzucamy nasze gniazdka, czy nie gniazdka, w zależności od tego, ile makaronu chcemy mieć. Może dam o tyle. Voila! I takim właśnie sposobem mamy nasz przepiękny, przepyszny, przezdrowy obiad. Jeżeli filmik Wam się spodobał i chcecie więcej takich, koniecznie zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. A ja już zabieram się do jedzenia.